Znowu mi się zacina ta gra, co mam zrobić?
Włącz sobie dwieście czterdzieści herców, gościu.
O! Dobra, działa. Laptop z ekranem o częstotliwości dwieście czterdzieści herców. Ale czym właściwie jest ta magiczna liczba i czy te numerki w ogóle dają coś w grach? Ja jestem Alo i w dzisiejszym odcinku odpowiem Wam właśnie na to pytanie. Oglądajcie. Dzisiaj na warsztat bierzemy nową bestię gamingową, a mianowicie Asus R O G Strix Hero trzy. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Wracając jednak do tego, czym właściwie jest częstotliwość odświeżania. W najprostszych słowach jest to maksymalna ilość pojedynczych obrazków, jaką monitor, a w tym przypadku ekran laptopa, może wyświetlić w ciągu jednej sekundy. Obecnie standardem są ekrany sześćdziesiąt herców, ponieważ dzięki temu zachowany jest balans pomiędzy płynnością rozgrywki a jakością renderowania grafiki. Dla ludzkiego oka sześćdziesiąt klatek na sekundę to w pełni akceptowalna płynność. Dla porównania w kinach wyświetlane są filmy w dwudziestu czterech klatkach. Jednak spróbujcie odpalić na przykład C S A w dwudziestu pięciu czy w dwudziestu czterech klatkach. Efekt będzie dosyć męczący. Jednak o ile w takich grach jak Wiedźmin, Assassin's Creed czy Red Dead Redemption, czyli grach głównie opartych na rozgrywce solowej, poznawanie historii w sześćdziesięciu klatkach ma swój urok, to gry bazujące na rywalizacji rządzą się już innymi prawami. Cóż to za tajemnicze prawa, zapytacie? Gry multiplayer, a w zasadzie gry bazujące na rywalizacji, wymagają od graczy doskonałego skupienia, no i czasu reakcji. To oczywiście można osiągnąć długotrwałym treningiem, ale sprzęt w tym wypadku będzie bardzo pomocny. Dla przykładu zawodowi gracze w Counter-Strike korzystają z najniższych ustawień graficznych czy konkretnych rozdzielczości. Wszystko to, aby osiągnąć maksymalną ilość klatek w grze, która przekłada się na płynność rozgrywki. Czasem nawet kilka klatek lub kilka milisekund opóźnienia może mieć duży wpływ na trafienie lub chybienie w naszego przeciwnika. dwieście czterdzieści herców, a co za tym idzie dwieście czterdzieści klatek na sekundę, to dokładnie cztery razy więcej informacji względem standardowych sześćdziesięciu, jakie trafiają do waszego oka w ciągu jednej sekundy. Dzięki temu możecie zobaczyć znacznie więcej, a co za tym idzie zareagować znacznie szybciej. Nie muszę chyba wam mówić, że w tym samym los rozgrywki może nieraz przechylić się właśnie na waszą korzyść.
Przyszedł wreszcie czas na testy w grach, jednak w tym przypadku nie skupiliśmy się na maksymalnych ustawieniach graficznych. W zamian obniżyliśmy je do minimum, aby osiągnąć maksymalną ilość klatek na sekundę i pokazać Wam, co tak naprawdę potrafi ekran z odświeżaniem dwustu czterdziestu herców. I udało się. W C S-ie osiągnęliśmy dwieście czterdzieści klatek, no i muszę Wam przyznać, że w porównaniu do klasycznych sześćdziesięciu różnica jest całkiem spora. Jednak dla wszystkich, którzy nadal uważają, że dwieście czterdzieści herców to mit, spójrzcie na porównanie w zwolnionym tempie. Sprawdziliśmy też możliwości tego laptopa w takich grach jak Overwatch czy Doom. W jednym, jak i w drugim przypadku osiągnęliśmy pułap około dwustu klatek na sekundę, który i tak jest bardzo zadowalający. Zresztą różnicę zauważycie od razu. Dobra, zatem podstawy na temat ilości klatek mamy już za sobą, a teraz przejdźmy zatem do samego laptopa. Jest to Asus R O G Strix Hero trzy. Na pokładzie znalazły się tutaj prawdziwe gamingowe komponenty, procesor od Intela Core i siedem dziewięć siedem pięć zero H i karta graficzna od Nvidii, mianowicie R T X dwadzieścia siedemdziesiąt z ośmioma gigabajtami pamięci V RAM. Do tego szesnaście gigabajtów pamięci operacyjnej i dysk twardy o pojemności jednego terabajta, oczywiście S S D. Całość oczywiście chłodzona jest za pomocą specjalnego, dedykowanego i wydajnego systemu wentylatorów. Zwieńczeniem tej całej konstrukcji jest właśnie ekran z wąskimi ramkami o rozdzielczości Full H D i odświeżaniem dwustu czterdziestu herców z opóźnieniem zaledwie trzech milisekund. No i są też L E D y. Dużo L E D ów i możecie nimi sterować oczywiście za pomocą dedykowanej aplikacji, a do wyboru macie całkiem sporo konfiguracji. Przy okazji aplikacja od Asusa pozwala Wam także sprawdzić aktualny stan systemu oraz zmienić tryby pracy laptopa. Zatem mam nadzieję, że udało nam się rozjaśnić Wam, co tak naprawdę daje to odświeżanie i dlaczego jest tak istotne, szczególnie w grach wymagających refleksu. Obecnie głównie skorzystają na tym gracze, jednak już teraz powstają na przykład filmy nagrywane właśnie w stu dwudziestu klatkach jak ostatnio wydany Gemini Man. Być może jest to przyszłość rozrywki, no i to nie tylko tej wirtualnej. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzu poniżej pod tym filmem, czy odświeżanie ekranu jest dla Was istotne i co sądzicie właśnie o tym testowanym laptopie. Koniecznie dajcie także łapkę w górę, jeżeli ten materiał Wam się podobał. Obserwujcie nas na Instagramie Technostrefa, zaobserwujcie koniecznie, bo tam będą ciekawe różnego rodzaju posty konkursowe, jak i za kulisami możecie zobaczyć także to, co dzieje się u nas. Oczywiście wbijajcie także na stronę technostrefa kropka com, bo tam znajdują się artykuły przed filmami. No i oczywiście dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Zasubskrybujcie kanał Technostrefa z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowych filmów. Mówił do Was Alo. Jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.